We wszystkich wystąpieniach reprezentantów PiSu pojawia się ostatnio jeden główny motyw. Tusk wiedział, a nie powiedział. Nie uprzedził, nie ostrzegł, zlekceważył, skutkiem czego powódź zalała kraj. Może się mylę, ale myślę, że oto jesteśmy świadkami początku budowy kolejnego ważnego elementu rzeczywistości równoległej. Kolejnego kłamstwa o przedłużonym działaniu. Przypomina się tu kłamstwo, które przyniosło PiSowi ogromne profity, kłamstwo smoleńskie. Upartą, mrówczą pracą zdołali wmówić, że Tusk z Putinem dokonali zamachu na dziewięćdziesiąt sześć osób i to dla olbrzymiej liczby Polaków jest dziś prawdą obowiązującą, faktem historycznym. Premier rządu w zmowie z przywódcą wrogiego mocarstwa morduje prezydenta swego kraju. Kłamstwo zdawałoby się niewyobrażalne, kłamstwo bez najmniejszych podstaw, a jednak można, można. W tej chwili zaczęli budować kłamstwo dolnośląskie. Zabrali się za tę robotę z werwą, jak gdyby stęsknieni, bo długo nie było o co zahaczyć. Wygonienie propagandzistów z T V P, komisje śledcze, Kamiński i Wąsik poddani torturom, niby świetny powód do wrzasku, ale nie było prawdziwych ofiar. A teraz są, więc można czerpać energię z prawdziwej ludzkiej tragedii, tak jak to było w Smoleńsku. Kłamstwo właśnie budowane będzie rosło, pęczniało. Niedługo poprą je eksperci zagraniczni, których nikt nie zna. Winę Tuska stwierdzą amerykańscy naukowcy o specjalnościach maksymalnie odległych od hydrologii, a Antoni Macierewicz na czele społecznej komisji przeprowadzi szereg eksperymentów z użyciem prysznica, rynienek i samochodzików wrzucanych do wanny. Celem PiSu jest, aby co najmniej trzydzieści procent wyborców, najdalej w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, o tym, co wciąż jeszcze się dzieje w województwach zachodnich, mówiło powódź Tuska. I żeby święcie wierzyło, że to Donald Tusk osobiście powódź wywołał.
Nie mówię, że tak się stanie, ale doświadczenie uczy, że PiS nie jest tu bez szans.